Jo! Siemanko, siemanko, yo, jestem kurczak. A dzisiaj nic nie robimy. Powietrze, powietrze. No i na samym początku akurat musiałem mieć 10%. Więc przejdźmy już do sedna sprawy. No nie? No i jo, siemanko, siemanko, jo, ponownie. Nie mogę. Widzowie? Co to jest? Tak dawno nie było. Tak bardzo dawno nie było. Ej, czy mi kill? Ej, nie mam killa. Widzicie? Widzowie, nie mam killa, nie mogę zabić. Nie, nie da się zabić. Będę musiał tak. Może da się nadusić. Da się walnąć ciało. Tylko nie widać przycisku. To w ogóle nie to do kafeterii. Nie rozumiem. Nie dość, że tu są najgorsi normalnie gracze, to jeszcze mam jakieś bugi. Lagi. Lagi, bugi, bugi, lagi. O, tam tepło. Ale jak widać, killu nie widać. Ale jak widać, killu nie widać. Ale to było mądre, nie? Normalnie wszech mądre. Zrobisz to? Nie, ja idę. To tylko tu, no nie, no nie wygrasz. Już? Już jest mi pomóc? Jak tu? Tu jest kill, tu jest kill. Mam nakierowany palcem na killa, żeby kogoś zakilować. Nie wiem, czy mam cooldown.
Zobaczcie na mojego dzieciaka. No te krzesło jak się obija. <laughs> O nie. Co mu się stało i nagle takiego speeda do mnie. Tak, czemu każdy ode mnie ucieka? Na odcinku mam, nie jestem impostorem, no ludzie, no. Nie wiem, jaki mam cooldown. Całkowicie nie wiem, jaki mam cooldown. Jakby się odbagowało, byłoby fajnie. Sobie będę tak teraz waliło ścianę. Zwentować nie zwentuję. Kamernik. O, różowy. Chciałem zabić kamernika. Oni są jak boty. Teraz zabiję jedną osobę i wygramy. Ale zmieniam ten serwer, bo to nie jest jakiś... Wygrałem. Nie. Oj, zmieniło mi się coś chyba. Nie, nie będę taki. Ale zgaszę światło. I będę gorszy. <laughs> Tak, poczekam to tu. Chociaż, że nie widzę killa, to sobie tu poczekam. Poczekam se tu. Wygrana się ograna. Znowu. Oj, widzę już killa. To już lepiej. Widzowie, szczęście na maksa. O co chodzi z tym światłem? Ej, to ja teraz gaszę światło. <laughs> Nie. Czyli tylko ja tak widzę? Kurka. Widział mnie? Zaciepałem różowego. Zabiję różowego.
Gdzie? Jakbym nie wiedział. Gdzie? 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 Ja w życiu nie wiedziałem gdzie. Ja zabiłem. O nie, ten chyba próbował przeklinać. Nie ma. Skip. Tak. No jeszcze sos. <laughs> Sos. Sus, sos. Nie wiem, jak to się czyta. Tu, tu, tu. Już widzę cooldown znów. Tu, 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 tu. Idę na kamernika. O, już mi się zrobił. Popatrzmy. Zamknę sobie tu drzwi. Tu sobie drzwi zamknę. Tu, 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 tu. Dobra, wszędzie drzwi zamknięte. Sam pierwszy sobie nawet zamknąłem. I jak to teraz otworzyć, ludzie? <laughs> Jak to teraz otworzyć? Okej. Otworzyło się samo. Co? Widziałeś jednak, jak zabijam? Już mi wywaliło. Widzowie? Co to było? Haker? Haker! Oczywiście. Jestem już w kolejnej, niestety ostatniej giereczce. I powiedziałem to w miarę cicho.
8, 8. Ty byłeś czerwony i miałeś kapelusza. Co ci się stało? 8, 8. 88. O. Ci tam się razem skanują. <laughs> Myślałem, że niebieski się skanuje. Różowy się skanował. Co? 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 Nie! Tylko nie to. Nie? Nie, nie, nie. Udało się. Udało się. Idź se. Wcale się nie schowałem za reaktorem. Kurde. Się nie da tak schować. Chyba tym symbolicznym akcentem możemy kończyć ten odcinek, bo mam mało baterii. Pa.